I idziemy tą drogą pod górę.
I tu się jest przejście takie, no. Jest pod górkę, no.
Tak, tak, no.
Byliśmy tam.
Czyli tutaj nas nie dotyczy, bo to jest kawał drogi stąd.
I nam to daleko, nie?
No, daleko. Bo to jest z epoki tego żelaza, jest jakieś tam archeologiczne miejscówka. To tylko to jest na zakazie gdzieś tutaj, ale to pewnie nas nie dotyczy.
No, zobaczcie.
Tak. No to w sumie to przy tej drodze jest. Jesteśmy tutaj. Przyjechaliśmy tu.
To tu z fotografii wygląda, że tu się fajnie te lasy zaczynają. No, chcemy skręcić tam. Mówię, no, każdy co może gdzieś to, nie? Normalnie.
Tak, tak. Nie będziemy jeden za drugim chodzić.
No.
Nie o to chodzi. Mówię, nie ma już tych widoków, to
Wiewióra. No, pierwszy ładny sygnał tutaj, 22. Zobaczymy. Nic ciekawego. No nic. Ładnie biło. No 22 sygnał.
I tak naprawdę chodzę tu już chyba ze 3 godziny. I oprócz tego kapsla to na początku znalazłem, czyli tego złotego. To chyba jakiś taki guzik. Mi się wydaje, że to jest chyba guzik. <laughs> O kurwa. Zobaczcie, jaki fart, wyszedł zaraz koło nich. Ale jaja. Kurwa, zabłądziłem.
Ile masz tych fantów?
No powiem ci szczerze, że od razu to stwierdziliśmy, nie?
Kurwa, pomyliłem drogę. Wszystko tak samo wyglądało, takie wiesz, krzaki, kurwa, nie? W kółko. I wlazłem nie w tej i patrzę, wychodzę, a tam taki kanion wyjebany.
No to my byśmy na kamieniołomie.
No to my tam byliśmy.
Kurwa, z takich kamieni samych, nie?
Na kamieniołomie, no.
No. I mówię, tamtędy jakoś, kurwa, na GPS-ie, mówię, idę. Patrzę, wychodzę, a tu się świeci światło, kurwa, w tunelu.
Co znalazłeś? Pokaż. Czekaj, bo to cały czas nas nagrywa. No.
Proszę.
O, to jest ta szczepionka.
Bezpiecznik.
To chyba przeciwlotniczy. <laughs>
I guzik.
O, ten guzik to...
No guzik. Guzik jakiś guzik, no.
Tutaj to Agnieszka natrzepała.
Tych.
Monet.
Monet jakiś, no. Ale współczesnych.
Ja też funt 42 w obiegowych.
A ja tylko tych shotgunów.
Weź się z pleśnią, kurwa. <laughs>
Dobra, leć.
Lipa, nie?
Lipa, lipa las, kurde.
Dobra, chodź
O.
No ładnie. Celtycki.
No.
Ładne. Celtycki.
Jo.
Bo leżał wtedy.
Kształt!
No, <laughs> chyba.
Kształt celtycki.
Aluminium mají kolik? 200 let?
No. A meliniowy.
Aluminiowy tego nie pomaluję.
No.
Ej.
Coś.
Guzik?
Kurwa, co to sype, už jsem to odloupil.
A to jest ten miedziany z 1700, one są z 1770 któregoś roku.
O.
Mam takie.
A možná coś půjde počistit.
To jest baba na wózku, tylko w drugą stronę, no.
Do drugą stronę, tak, tak.
To jest na pewno to, bo zawsze jak będziesz to czyścił, to wszystko to zleci.
Kurwa, plot fajnový, ale podívej.
No to ten guziczek,
To jest koper, no.
Logo tam jsou.
Tego nawet nie da rady wyczyścić.
No to robotę ładnie zrobił.
Mogę na chwilę? To BB? Nie.
Ja mam pytanie, czym wyczyścicie te kurwa?
BH.
Jak jest taki, wiesz.
Ja te pędzelki, ale wiesz, które te z tworzywa.
Z włóknem.
No.
Białe te tworzywo.
No, no.
Albo zaczynam, bo mam, jak kupisz sobie zestaw, to masz dwa druciaki
Ładnie.
Mhm.
i ten jako ostatni. No to tym drugim druciakiem, taki on jest złote, to trochę bierze, a później resztę tym. I sreberka zajebiście to poleruje.
A co?
Tak?
Pasu do zębów, kurwa.
Ja to te halfeny,
Co ty tym, to aż się kurwa świecą.
Tak?
No.
A ty máš dobrou metodu, ne? On dává do oleja.
No.
Ja nie wiem, bo ja jeszcze srebra nie znalazłem to.
ja
Vazeliny.
Do wazeliny na 2 dni, ona naściągnie, kurwa, schodzi jak nie wiem.
WD-40, tak?
Ale koper, nie? Próbowałem.
Pěkně vyčistil monety, co
No, no.
A widzisz, ja miałem ten koper ostatnio spierdoliłem, ale data miałem 1799, to jest ten właśnie koper.
pokazal.
Baba na wózku w drugą stronę, nie?
Uważajcie.
I mam trzy wielkości, kurwa. Jedną taką wielką, 30, kurwa, 5 mm chyba ona ma, czy 4, bo jest kilka rodzajów tego.
Karp byl, ne?
I taka gruba, kurwa, ciężka, nie? Ale ją spierdoliłem trochę. Z tego jest warta 3000 funtów.
Rowerzystów na drodze, kurde?
Moneta ostatnio Golden Maniek znalazł, że ma środek z miedzi, jest tylko jakiś ten.
No.
Że masz, to jest, wiesz, ten koper, a w środku jakaś taka kropeczka tylko, kurwa.
Scyna.
On cynkowy był, a w środku jest miedziany, nie?
Scyny ona. Cynkowy był, a w środku jest miedziany. Ten, jak to się nazywa? Nie, kurde, rdzenio.
No, rdzenie, no.
Rdzeń. Tam jest taki miedziany. I go takim chujowym stanie jeszcze gorsza.
Bo jego mało, mało, mało było widać.
A jego nie było widać w ogóle prawie.
No, a mówisz, że...
A jego jeszcze gorsza poszła za 3000, nie?
No.
A jeszcze gorszy stanie poszła za 3000, a jego w ogóle nie było widać, kurwa, co to za moneta?
Znaczy on od razu, on ma gościa, on ze wszystkim idzie i kurwa rejestruje, nie? I oni mu to sprawdzają.
Tego też.
No tak, no.
No, v jednom místě, kurva, 3 funty nebo
Ale ty też możesz. Nie ma problemu.
Jest w Glasgow?
Nie, no może jak nie w Glasgow, to w Edynburgu by było.
No to ja to nie mam co gadać.
No ale to ponoć ta procedura trwa 2 lata.
Gdzie?
To?
Sprawdzenie? Nie, nie. To po 3 miesiącach masz z powrotem.
Tak?
Bo jeśli chcesz sprzedać, to może tak, procedura trwa 2 lata, nie? Bo na przykład Pierwokut ma muzeum, zanim uzbiera pieniądze, zanim wszystko, wiesz, zanim wycenią to.
Jeżeli chcą kupić od ciebie, no, to do jakiegoś czasu, no.
No i czy chcą kupić w ogóle.
Wow. Gdzieś tam znaleźć.
No tak to wiesz. Jadą chłopaki w siną dal. W slow motion wezmę. <laughs> Bye bye, za tydzień. <laughs>